Radca prawny Adam Pawłowski, Stowarzyszenie OVUM. Dzisiaj wracamy do tematu rozwodów, a konkretnie do pojęcia wyłącznej winy w rozkładzie pożycia i czym owa wina jest. Teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię winy, już wielokrotnie ją omawialiśmy, niemniej jednak krótkie przypomnienie, jest to instytucja w zakresie właśnie prawa rodzinnego, konkretnie w tym przypadku dotycząca instytucji rozwodów, która wpływa na niektóre kwestie, między innymi na to, czy rozwód w ogóle może zostać udzielony oraz na to, w jaki sposób zostanie rozstrzygnięta kwestia alimentów między wkrótce byłymi małżonkami. Jeżeli chodzi o, o to, w jaki sposób sąd decyduje, kto ponosi winę w rozkładzie pożycia, to należy wskazać, że nie ma tutaj żadnej złotej recepty, natomiast sąd każdorazowo musi przyjrzeć się każdej sprawie z osobna, licząc na to, że uda mu się wyłuskać prawdę, która w tym przypadku wskazywałaby na to, kto rzeczywiście przyczynił się do tego, że związek ów nie zakończył się sukcesem. Myślę, że najbardziej charakterystycznym przykładem, jeżeli chodzi o kwestie, które mogą przesądzić o wyłącznej winie jednego z małżonków, jest zdrada małżeńska. Jeżeli chodzi o zdradę małżeńską, to co do zasady osoba, która dopuściła się takiej zdrady, zostanie orzeczona wyłącznie winną rozkładu pożycia, o ile w tym przypadku druga strona nie doprowadziła swoimi działaniami do tego, że taka zdrada wystąpiła. A podkreślmy, może do takiej sytuacji w niektórych przypadkach po prostu dojść. Załóżmy, jeżeli dana osoba była na przykład zaniedbywana pod względem emocjonalnym albo była na przykład ofiarą znęcania się przez drugiego z małżonków, nawet jeżeli dopuściłaby się zdrady małżeńskiej, nie jest powiedziane, że zostałaby uznana za wyłącznie winną. Szczególnie jeżeli w tym przypadku zdrada ta zostanie dokonana powiedzmy w odwecie za działania drugiej strony, tudzież właśnie zostanie przez te działania sprowokowana. Jeżeli chodzi o zdradę małżeńską, jeszcze dosyć istotną kwestią jest to, czy strona, która zdrady się nie dopuściła, która jest ofiarą takiego działania, przebaczy drugiej stronie tą zdradę. W momencie, w którym strona przebaczy zdradę małżeńską swojemu małżonkowi, to skuteczne powołanie się na zarzut zdrady jako przyczynka mającego argumentować wyłączną winę drugiego małżonka będzie już zdecydowanie mniej skuteczne. Idziemy dalej. Bardzo częstym przypadkiem, w którym dana strona zostanie uznana za wyłącznie winną, jest nadużywanie substancji odurzających. Przede wszystkim mówimy tutaj o alkoholu i narkotykach. Jeżeli druga strona podejmuje działania związane z odurzaniem się w sposób regularny, który w tym przypadku byłyby krzywdzące dla drugiego z małżonków i na przykład z tego powodu nie jest w stanie utrzymać pracy, nie jest w stanie poświęcać odpowiedniej ilości kontaktów, dokonuje jakichś innych zaniedbań, to również może zostać uznana za wyłącznie winną rozkładu pożycia.
Innym przypadkiem, w którym istnieje duże ryzyko, że małżonek zostanie uznany za wyłącznie winnego rozkładu pożycia, jest sytuacja, w którym dochodzi do aktów znęcania się nad drugim małżonkiem. Jeżeli chodzi o znęcanie się, nie mamy na myśli tutaj jedynie kwestii związanych bezpośrednio z przemocą fizyczną, może również dochodzić do przemocy emocjonalnej czy nawet ekonomicznej. Czyli w tym przypadku chociażby odmawianie drugiej stronie zaspokajania podstawowych potrzeb rodziny może zostać uznane jako zachowanie wskazujące na winę, tudzież nawet na wyłączną winę jednego z małżonków. Jeżeli chodzi o pozostałe kwestie, to można również wskazać, że małżonek może zostać uznany za wyłącznie winnego w sytuacji, w której utrudnia kontakty z małoletnimi dziećmi stron. To znaczy, najczęściej do takiej sytuacji dochodzi, gdy małżonkowie już faktycznie ze sobą nie zamieszkują, natomiast posiadają wspólne dzieci. W momencie, jeżeli jeden z małżonków generalnie dokonywał jakichkolwiek czynności związanych z uniemożliwieniem, tudzież utrudnieniem kontaktów z małoletnimi dziećmi, może zostać to rozpatrzone bardzo niekorzystnie przez sąd, w związku z czym może stanowić również przyczynek do uznania takiej osoby za wyłącznie winną rozkładu pożycia. Co prawda, jeżeli chodzi o tą konkretną sytuację, warto zaznaczyć, że jeżeli strony już nie mieszkały razem, no to prawdopodobnie przyczyn rozpadu małżeństwa można doszukiwać się w nieco innym momencie. Niemniej jednak, jeżeli na przykład strona zaczęła już separować małoletnie dzieci od drugiego małżonka w czasie trwania małżeństwa i w czasie wspólnego zamieszkiwania, tudzież na przykład nastawiać się negatywnie do takiego małżonka, to może to stanowić sytuację, w której małżonek zostanie uznany za wyłącznie winnego rozkładu pożycia. Z mniej oczywistych przykładów, które warto by jednak w tym przypadku wymienić, a które mogą przesądzić o tym, że dana strona zostanie uznana za wyłącznie winną rozkładu pożycia, jest unikanie kontaktu fizycznego z drugim małżonkiem, jest niedostarczanie odpowiednich źródeł utrzymania i w tym również możemy wymienić coś takiego jak zaniedbywanie obowiązków domowych. To znaczy, zaczynając od samego końca, jeżeli jeden z małżonków pozostaje w domu i było to umówione między stronami, że taka osoba ma tym domem się zająć, zamiast tego dom ten zaniedbuje i po prostu wykorzystuje wolny czas, to potencjalnie może to stanowić dobrą przyczynę do tego, żeby jednak rozwiązać małżeństwo z jego winy. Jeżeli chodzi o kwestię niedostarczania odpowiednich środków utrzymania, zwykle mówimy tutaj o sytuacjach, w których jedna strona trwoni środki finansowe, które powinny zostać przeznaczone na budżet domowy, na małoletnie dzieci, na drugiego małżonka. Na przykład w sytuacjach, w których jedna strona jest uzależniona od hazardu i po prostu zostawia znaczne środki finansowe bezpośrednio w kasynach, tudzież właśnie wydaje te środki w sposób nieodpowiedzialny, chociażby kupując sobie jakieś rzeczy, które nie są przydatne do zaspokojenia zwykłych potrzeb rodziny, a mają na celu zapewnienie jedynie rozrywki. Ostatnią rzeczą, którą warto w tym przypadku zaznaczyć, jest to, że również unikanie kontaktu fizycznego i fizycznej bliskości z drugą stroną również może stanowić podstawę do tego, żeby uznać małżonka za wyłącznie winnego rozkładu pożycia. Co do zasady jest to przesłanka, która nie stanowi samodzielnej podstawy do rozwiązania małżeństwa z winy jednego z małżonków.
Niemniej jednak, jeżeli takie działanie nie zostało w żaden sposób sprowokowane przez drugiego małżonka i ma charakter samoczynny, może być dodatkową przesłanką wskazującą na to, że małżeństwo jednak rozpadło się ze względu na to, że jedna ze stron unikała kontaktów fizycznych z drugim małżonkiem.